O tym, że lepiej zapobiegać niż leczyć, wiedział już Hipokrates. Ta zasada przyświeca również organizatorom Dnia Zdrowia w gminie Czerwonak.
Mają na celu i mają za zadanie promowanie zdrowego stylu życia, promowanie badań profilaktycznych i generalnie zdrowia jako takiego, plus promowanie pozytywnego wizerunku rodziny i zdrowego rodzicielstwa.
Na osiedlu Leśnym w Koziegłowach rozstawiono stoiska, przy których można było zrobić badania i dowiedzieć się, jak dbać o zdrowie.
Staramy się dzisiaj mówić o zdrowym stylu życia, takie krótkie zasady, które pozwolą nam właśnie zminimalizować ryzyko zachorowania na nowotwory. To jest przede wszystkim niepalenie, zdrowe odżywianie i aktywność fizyczna.
Przy tym stoisku panie uczyły również samobadania piersi i zapraszały do stojącego obok mammobusu. Uczniowie z Bolechowa uczyli pierwszej pomocy.
Przygotowujemy właśnie zajęcia dla dzieci, dla młodzieży, dla dorosłych z zakresu pierwszej pomocy, szczególnie w wypadkach letnich. Będziemy poruszać taką tematykę jak na przykład udar słoneczny, utonięcie, resuscytacja.
Odwiedzający piknik mogli m.in. zbadać poziom cukru we krwi, zawartość tlenku węgla w wydychanym powietrzu, oddać krew w krwiobusie lub powiększyć bazę dawców szpiku.
Zachęcamy osoby do oddawania szpiku. Mamy tutaj ankiety, które osoby, potencjalni dawcy wypełniają. Bierzemy od nich wszystkie dane, numery telefonów. To jest bardzo istotne, żeby potem profesjonaliści mogli się jeszcze skontaktować, uzupełnić pewne informacje.
W pobliskim przedszkolu ustawiła się kolejka chętnych do badań wideodermatoskopowych.
Jest to badanie pozwalające ocenić zmiany skórne przy pomocy wideodermatoskopu. Ma to na celu ocenę ryzyka zezłośliwienia zmian, które mamy, zmian barwnikowych czy brodawek. Tak kolokwialnie mówiąc, mamy na celu wychwycić czerniaki skóry, czyli najbardziej złośliwy nowotwór skóry we wczesnym stopniu zaawansowania.
Zwiedzanie tych swoistych targów medycznych umilały występy dzieci z miejscowych przedszkoli i podstawówek.